Witam Was bardzo serdecznie. Jesteśmy z Tomkiem, muszę go wzywać, bo się nie chcę pokazywać. Jesteśmy z Tomkiem, e, no tak, bardzo dużo się dzieje w Żarskiej Wsi.
Nie, bo to się dużo dzieje po prostu, bardzo dużo dzieje.
E, słuchajcie, na zaproszenie Fundacji Złoty Pociąg Piotra Kopera. Tutaj prowadzimy dalszy ciąg e, prac poszukiwawczych. No na razie, na razie to robimy sobie ni mniej, ni więcej, tylko przygotowanie. E, ja obrócę sobie tutaj kanał, e, telefon, żeby Wam pokazać. O, jest. Właśnie, tutaj mamy, tutaj mamy wesołą, wesołą grupę.
Czołem.
To jest Szczecińska Grupa Eksploracji Podwodnej Gryf.
Czołgiem, czołgiem.
Wymówiłem prawidłowo tą nazwę. Tutaj ich logo. Na pewno tych gości znacie, bo przecież trudno ich nie znać. Wiele sukcesów mają na swoim koncie odnotowanych. Między innymi wspomnę tylko o super znalezisku torpedzie, ale o tym nakręcimy osobny film, bo to nie jest takie proste, jak Wam się wydaje. I no co, no to no może Gryf nam powie, co tutaj będzie w tej chwili robił. Kilka słów. Mówcie, chłopy, mów.
No, wspomagamy Piotra w Fundacji Złoty Pociąg.
Nurkujemy, taplamy się w wodzie, szukamy szczęścia i tego, co tu jest utopione.
Nurkujemy, odkrywamy. Dokładnie. No, wyręczyłeś nas znakomicie w tym.
<laughs> Słuchajcie,
Tu kolegę uczę, on uczy mnie.
Tak.
No i ukrywamy się przed żonami.
Tak jest. Ja się cały czas...
No.
No i to teraz będziemy mieli po dupie.
poszło, poszło na żywo, jak żona widzi, to już wie, gdzie jesteście. Włączyłem, przepraszam, bo włączyłem lokalizację.
A ja mówiłem, że jadę do tego, do pracy. I wszystko poszło się.
I wszystko poszło. No słuchajcie, tak to już jest z poszukiwaniami. Witam serdecznie kolegę. Witaj Martin, witaj. E, oczywiście, no kogo jeszcze mamy? Mamy Tomka, Tomek się nam pokaże. Mamy Piotra. Piotrze, tak jak pokażemy. A Adrian, pokaż się! To, to idzie na live'a, słuchajcie, ten, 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 ten śmiech jest, ten śmiech to jest śmiech przez łzy całej ekipy.
Nie, pójdzie nawet na live'a. Niech wiedzą, że nie jest taki zły.
Oczywiście Sylwek z nami, tutaj baner. Słuchajcie, no co będziemy robić? No będziemy szukać, no, będziemy próbować skończyć to, co Piotr zaczął, co Piotr zaczął bez mała rok temu, można powiedzieć. Jezioro, piękny widok, sprzęt przygotowany, sprzęt poszukiwawczy, podwodne drony, latające drony, termowizja, pontony,
Magnetometry. No, nie, no przygotowanie jest solidne, wydaje się, że...
pompa injekcyjna, koparka.
No koparka jutro, no ale to generalnie przygotowanie jest, plan jest na trzy dni, więc no dzisiejsze takie jak gdyby wstępne jeszcze się, że tak powiem, prace nie zakończyły, ale chylą się powoli ku końcowi, natomiast no jutro jest główny, jutro jest główny, jutro jest D-Day, tak, jutro.
A, D-Day, jutro D-Day, także wszyscy schodzą pod wodę, nad wodę. Piotr nie ma koparki. O, dowiadujemy się od pana Piotra, że niestety nie ma koparki. No i to nie będzie koparki, czyli będzie, będą nurkowie pracować pompą injekcyjną. To, to jest taka na podciśnienie. No słuchajcie, przy, przepraszam Was bardzo, bo myślałem, że będzie.
No ale no tak, no to jeszcze wiesz, zmienia się na
Zmienia się. Nie wiedziałem, że nie będzie, bo ja byłem przekonany, że będziemy coś grzebać, a jednak nie będziemy grzebać, bo okazuje się, że nie wolno.
tego robić, więc no sorry, no bory.
A, dostaliśmy pozwolenie.
E, nie wiem, nie, przepraszam Was, to jest live, więc to wszystko jest na żywo, więc może się zdarzyć, że moja informacja się nie zgadza. Poza tym cały sprzęt się oczywiście zgadza, ja Wam tylko pokażę to jezioro, może z tej strony, o, oczywiście tam na drugim brzegu dojrzycie. Będziemy ją za chwilę składać, próby, testy będą przeprowadzone w tym miejscu gdzieś tutaj, nie będziemy Wam zdradzać szczegółów. To coś jest ukryte, sygnały są bardzo obiecujące. Nurkowie, tak jak powiedzieli wcześniej, schodzili. Oczywiście pozostałości przepiękne po tej dawnej fabryce, która zajmowała się tutaj wydobyciem wapnia, wapna. Są przed nami, pod wodą widać mury, sklepienia łukowe, resztki kominów. No świetnie to pod wodą ponoć wygląda, nurkowie są zachwyceni, mówią, że szkoda, szkoda wielka, szkoda, że to nie stało się atrakcją.
No tak, mówią, że nie jest to dobrze utrzymane, niemniej e, podobno, ja nie znam się, no ale tutaj fachowcy wybitni w tej materii mówią, że półtora metra widoczności w takim miejscu to, to bardzo dobra widoczność i dzięki temu można w miarę sensownie przygotowywać te prace takie przygotowawcze przed, przed jutrzejszą główną eksploracją.
Tak, i to tym się, o tym, o tym mówią, o tym mówią ludzie, którzy mają pojęcie na temat nurkowania. O, jeszcze raz Jacek gdzieś tam już się rozebrał, zrzucił kombinezon, teraz już, teraz już w rajtuzach, czyli faceci w rajtuzach, słuchajcie, takie Robin Hoody z nas się porobiły, ale tak wygląda. Przygotowanie to nie tylko przecież nurkowanie, ale trzeba też odpocząć, o, zjeść coś, może jakąś kiełbaskę z grilla, może coś innego, czas pokaże. Zatem słuchajcie, no czekajcie na kolejnego live'a.
Do zobaczyska.
Tak, materiały będą kręcone, więc puścimy. Nie zdradzimy Wam, jak zakończy się dzisiejszy, jutrzejszy, ani kolejny dzień poszukiwań. O tym dowiecie się dopiero wtedy, kiedy Piotr Kopera nam na to zezwoli. Bo tak się umówiliśmy z Piotrkiem, że, że tego dotrzymujemy i wiecie, że słowa dotrzymujemy, więc jak powie Jacek, mów, to wtedy Jacek Gaduła Wam wszystko powie. Dobrze powiedziałem, Piotrze?
Bardzo dobrze powiedziałeś.
O, jest Piotr. To jeszcze pozdrowienia, Piotr, od wszystkich poszukiwaczy, którzy tam machali Ci ręką, to pozdrawiam Cię w ich imieniu.
Bardzo dziękuję i nawzajem.
Życzę Ci sukcesów. Ja Ci... Tak, i nawzajem. I tym optymistycznym akcentem idziemy na kiełbachę, nie?
Idziemy na kiełbasę.
Trzymajcie się. Hej!